Nowoczesny Polak, jaki to powinien być człowiek?
Moim zdaniem to powinien być człowiek przede wszystkim zaangażowany, uczestniczący w procesie odbywających się u nas zmian. A więc przede wszystkim, jeżeli to będzie człowiek młody, musi być uczącym się człowiekiem. Jeżeli pracujący w zakładzie, to musi dobrze pracujący na swoim stanowisku roboczym, a jednocześnie jakoś czynnie uczestniczący w życiu, w polepszeniu życia poza pracą. On musi być zrównoważony, musi wybierać i, powiedziałbym, wartościować to, co lepsze przyjmować, a to, co gorsze odrzucać.
No nie wiem, powinien być pracowity, powinien znać swoje miejsce i znać swoją wartość. Wiedzieć, co reprezentuje. Poza tym powinien być chyba wesoły.
Pierwsza sprawa to powinien być postępowy, no, wykształcony. No i przede wszystkim budować Polskę socjalistyczną, no bo w tym duchu, prawda, żyjemy wszyscy.
Moim zdaniem to jest człowiek, który potrafi korzystać z życia, znaczy dobrodziejstw tego naszego świata. Oczywiście nie tylko korzystać, ale również dawać coś temu światu, bo jeżeli człowiek zna się na pracy, to może tą pracę wykonać prawidłowo, dobrze i może być z tego zadowolony i również społeczeństwo, państwo może być z tego zadowolone.
Młody Polak dobrze uczący się, starający się o dobro własnego kraju, żeby jakoś reprezentować ten nasz kraj poza e, granicami w świetle innych jakichś pod względem nauki, techniki w ogóle.
No więc nowoczesny Polak, proszę pana, powinien dbać o dyscyplinę, o pracę, o naukę i ożenić się dobrze i żyć tak, jak należy.
Myślenie o przyszłości każdego obywatela przesądza w pewnym stopniu o jego osobistym losie. Czy Polacy myślą o przyszłości i w jaki sposób? Nikt, o ile wiem, na ten temat nie przeprowadzał systematycznych badań. Wypracowania szkolne zadawane niekiedy uczniom przynosiły zadziwiające mieszaniny fantazji i życzeń. Aby zostały usunięte najdokuczliwsze drobiazgi współczesności. Tak pisał w swoim eseju zatytułowanym Myślenie o przyszłości profesor Jan Szczepański. Opinie zawarte w wypowiedziach ludzi zupełnie przypadkowo postawionych przed kamerą dowiodły, że w potocznym rozumieniu określenie Polak nowoczesny wcale nie musi się kojarzyć z określeniem Polak przyszłości, choć przyznajmy szczerze, na taką odpowiedź liczyliśmy. Rodzi się pytanie, czy rzeczywistość w pełni potwierdza prawdziwość sformułowań, iż głównie praca i nauka